Cześć, ja jestem Kukiz, a w dzisiejszym filmie zrobimy sobie test tanich mikrofonów z wejściem jack Maono czterysta dwa kontra Tracer Studio Pro. Ten dźwięk teraz nagrywam telefonem Redmi dziewięć Pro. Zapraszam do oglądania.
Spotkał katar Katarzynę, Katarzyna pod pierzynę. Sprowadzono wnet doktora, pani jest na katar chora. Terpentyną grzbiet jej natarł, a po chwili sam miał katar. Spotkał katar Katarzynę, Katarzyna pod pierzynę. Sprowadzono wnet doktora, pani jest na katar chora. Terpentyną grzbiet jej natarł, a po chwili sam miał katar. Spotkał katar Katarzynę, Katarzyna pod pierzynę. Sprowadzono wnet doktora, pani jest na katar chora. Terpentyną grzbiet jej natarł, a po chwili sam miał katar. Spotkał katar Katarzynę, Katarzyna pod pierzynę. Sprowadzono wnet doktora, pani jest na katar chora. Terpentyną grzbiet jej natarł, a po chwili sam miał katar. I na koniec słów kilka o tych dwóch mikrofonach. Co mogę powiedzieć o Tracerze? Za sto trzydzieści złotych, jeżeli dysponujesz małym budżetem, zaczynasz nagrywać na YouTubie, mogę śmiało polecić ten mikrofon. Jest to mikrofon na jacka. Może liczyłem na coś więcej ze strony tego mikrofonu, ale naprawdę mikrofon jest bardzo dobry i mogę polecić śmiało. Tym bardziej, że za sto trzydzieści złotych mamy cały zestaw. To jest mikrofon, statyw, filtry, także naprawdę śmiało mogę polecić. Jeżeli chodzi o Maono, powiem szczerze, za czterdzieści złotych nie przypuszczałem, że ten mikrofon b-, może być tak dobry. Naprawdę. To jest tylko czterdzieści złotych. Naprawdę każdemu szczerze polecam ten mikrofon. Również można nim sobie nagrywać vlogi, filmy, a nawet może służyć do lekcji czy do streamingu. Jeżeli spodobał Ci się mój film oraz moje porównanie obu mikrofonów, zostaw suba, łapkę w górę, a będzie mi na pewno bardzo miło. Zapraszam Ciebie na pozostałe moje filmy i do następnego. Cześć!